Dawno nas nie było. Zaczynamy od prostych informacji. Tak, oczywiście to jest Z Z News, to jest Neuronews, to jest Niecodziennik. Przez około dziewięć dni nie było mnie widać ze względu na to, że troszkę bardziej się bawiłem w uzupełnianie swoich kompetencji, jeśli chodzi o neurolingwistykę, więc część z Was, która śledzi moje poczynania, może sobie zaobserwować tego ślady. Oczywiście jest to w istocie nie o tyle przywilej i frajda wchodzenia w obszary pewnych form edukacji u bardzo dobrych, bardzo dobrych nauczycieli, co dla mnie osobiście oswajanie i używanie, przeramowywanie strachu przed bardzo ważną częścią mojego życia związaną z obszarem społecznym, który, jak okazuje się, zaczyna być moim przyjacielem i to wszystko dzięki, no tak, można powiedzieć, że jeśli chodzi o metodologiczny aspekt tej wdzięczności, to zawdzięczam to w dużym stopniu neuroświadomości, że jestem w stanie wejść w pewne społeczne sytuacje, sięgać po pewne udogodnienia oferowane przez te społeczne sytuacje właśnie dzięki temu, co neuroświadomość mi przyniosła. Zarówno poprzez ludzi, z których aktywność, wiara i potężne zdolności potrafiła mi to umożliwić, jak również to, co sam sobie umożliwiłem dzięki tej unikalnej pracy, z którą teraz właśnie macie kontakt. Dokładnie tu, dokładnie teraz, dokładnie podczas tej rozmowy. Dokładnie z tą siłą, która potrafi przeramować całkiem spory kawałek życia, który dotychczas wydawał się być kompletnie upartym, twardym, ceglanym murem, w którym nie było ani wolnej szczeliny dla nas. Okazuje się, że jest to prawdą, że ta metafora może zostać całkowicie zmieniona i mapa, której używamy, może być zmieniona na użyteczną. Z praktycznych wiadomości yy, zmieniło się to, że zbliża się również yy, jutro już wieczorem o dwudziestej drugiej dzień transmisji mojego projektu O M, którym jestem w kooperacji z dwoma Michałami, genialnymi trenerami neuroświadomości i nie tylko. Neuroświadomość nas łączy. Część z tych wystąpień związanych z startem projektu trening neurologiczny kropka p l, która to strona już niedługo się odpali, na której będą dostępne również inne lekcje, ale nie, nie tylko te indywidualne każdego z nas, ale również i przede wszystkim te, które będziemy prowadzić razem, we, troje, we, we trzech, poprawniej mówiąc. To jeszcze No, ten jutrzejszy temat, który w klubie O M rozpoczniemy, jest dosyć hardkorowo twardy, dlatego że będziemy mówić o czymś, co z płaszczyzny neuropsychosomatycznej ma, albo totalnej powiedziałbym, czy też e, inteligencji somatycznej ma związek z pracą z takim obszarem jak e, e, pewnego rodzaju choroby, które wywołują bardzo szczególny rodzaj strachu. Mówimy tutaj na przykład o nowotworach. W przeciwieństwie do moich znakomitych kolegów, ja nie mam dużego doświadczenia w pracy z innymi osobami, które miałyby w tym obszarze jakiekolwiek zmiany i, i w tym kierunku mające jakiekolwiek, jakby powiedzieć, inklinacje. Natomiast y, trochę ze względu na własne doświadczenie somatyczne i pracę ze sobą i rezultaty, nie jest to może nic wielkiego, ale jednak pewnego rodzaju mm, przygoda z czymś takim jak tkanka rakowa w moim życiu zaistniała i wyraźnie na własnej osobie widzę, w jaki sposób to się zmienia i działa, przynajmniej po tych objawach somatycznych, które dotychczas zdążyłem zaobserwować. Jak również w związku z metodami, którymi miałem styczność i które umożliwiły mi to i które dostarczyły również bardzo wielu historii opartych na rzeczywistych wydarzeniach, które zdarzyły się tym, którzy tych metod używali. To z mojej strony oczywiście, bo oprócz tego będzie do tego kolosalny ocean intuicji, wiedzy, praktyki, doświadczenia moich kolegów Michałów, których każdy, podejrzewam, w jakimś zakresie zetknął się z osobami mającymi z tym osobisty problem. Zobaczymy, w jaki sposób to jest, może być widziane z punktu widzenia neuroświadomości, co neuroświadomość może poradzić, jak ona może wesprzeć człowieka w stadium zetknięcia się, który z taką właśnie osobistą aktywnością swoją biologiczną, która wywołała w nim wytworzenie się komórek, które odmawiają umierania, czyli właśnie komórek nowotworowych. No cóż, to jest jedna rzecz, czyli jutro o dwudziestej drugiej. Bądźcie czujni, dlatego że ten rodzaj nagrania będzie, będzie jutro zapisywany i podejrzewam, że już bardzo, bardzo niedługo, zaraz potem natychmiast publikowany. Być może zrobimy to również na żywo, kto wie. Także może będzie transmisja od razu wrzucona na YouTube. Chociaż jak znam perfekcjonizm moich kolegów, zwłaszcza jednego z nich, to podejrzewam, że będzie wolał to jednak obrobić technicznie. I chyba ze względu na to może to się trochę później wydarzyć. Drugą rzeczą, którą chciałem zapowiedzieć w dzisiejszym Z Z Newsie, to jest zapowiedź Jeśli dobrze pamiętam, tak. Warsztatu okluzji. Warsztatu, który nagraliśmy z Michałem Urgaczem niedawno, na początku listopada i który już, już jest dostępny w, na platformie Acumike. Możecie zamówienia składać yy, praktycznie wyłącznie przez platformę Acumike, dlatego że jest to po prostu wygodniejsze. Yy, I cała ta struktura jest już dla Was, ta platforma jest już dostosowana do sprawnej wymiany yy, między Wami a odbiorcą. Do pobrania są lekcje poszczególne lub całe jedno nagranie, które zajmuje się zarówno neuroumysłowym, jak i neuromotorycznym podejściem do zjawiska widzenia wizerunku siebie, tożsamości, jak również używania siebie, akceptacji siebie i zdrowego podejścia do siebie w praktyce, a nie tylko w obszarze motywacyjno-psychologicznym, czyli w tych miejscach, w których rzeczywiście wydawało nam się, że to jest nieosiągalne, a możemy dokopać się do tego i zmienić to za pomocą kontaktu z nieświadomością, poprzez ruch, poprzez właśnie obszar ust, poprzez obszar zgryzu, przez ten pierwszy narząd chwytno-tożsamościowy, ten pierwszy obszar, w którym obudziwszy się po długim, długim, nie wiem, czy to był sen, ale ujmijmy taką romantyczną definicję, po długim śnie życia prenatalnego, budzimy się do dosyć trudnej, brutalnej, skokowej rzeczywistości po wejściu w atmosferę ziemską z wód płodowych i, i wszystko, co się wtedy dzieje, związane jest z pierwszym momentem naszego kontaktu ze światem, z matką, ale z pokarmem, ale również i z wszystkimi innymi rzeczami, które bardzo długo jeszcze będą przede wszystkim wchłaniane, przetwarzane i rejestrowane przez usta. Więc to, to miejsce, ten obszar czaszkowo-wargowo-szczękowy jest kotwicą, na której zawieszone jest praktycznie dziewięćdziesiąt parę procent tego, co stanowi naszej tożsamości. Więc ile byśmy nie próbowali tego poszukiwać w filozofiach, religiach i przeróżnych systemach wartości, może się okazać, że dostęp jest o wiele bardziej tajemniczy, o wiele bardziej bezpośredni niż nam się wydawało. Ten prosty warsztat jest bardzo bezpieczną formą, bezpieczną dlatego, że opartą na komforcie, tolerancji wobec siebie i minimalizacji tempa, dzięki czemu zmiany dokonują się radykalnie, ale bardzo, bardzo płynnie, dzięki czemu nie mamy wrażenia, że struktura naszej pracy zakleszcza nas w coś, czy zmusza nas do skakania na bungee. Co prawda możecie mieć wrażenie, że po kilku godzinach, czy po godzinie, w zależności od tego, czy weźmiecie jedną lekcję, czy kilka tego typu właśnie lekcji, że po takim warsztaciku zrelaksowanego leżenia, w którym prawdopodobnie może nawet zasnęliście, macie wrażenie, jakby przeładowało, jakby wasze ciało przeładowało wagon węgla. Jakby wasz umysł podsumował księgowość całego waszego życia. Trochę tak, jakbyście się musieli rozliczyć z urzędem skarbowym za dziesięć ostatnich lat, nie mając żadnego kontaktu z dokumentami. Natomiast nie ma to absolutnie żadnego związku z koniecznością robienia jakichś czynności świadomie i nie będzie żadnej konieczności tego rodzaju operacji, które będą zmuszać was aż do takiej koncentracji, wręcz przeciwnie. Będzie to robione w całkowitym komforcie, w bardzo dużym spokoju, bardzo powoli, bardzo, bardzo wygodnie. A jednak takie wrażenie możecie odebrać, ponieważ yy, cóż, bezwzględnej w swojej wymowie i wartości dokładnie taka ilość materiału będzie przerobiona. To, co teraz robię w tym, w tym Z Z dzienniku, jest również zapowiedzią y, mającego nastąpić we środę i już dziś wrzucę wydarzenie, żebyście się mogli zarejestrować, y, webinaru na temat y, stresu. Stresu ujętego w sposób neuroświadomy, więc ani, tak powiem, totalnie holistycznie, ezoterycznie, duchowo, ani medycznie w ujmowaniu, powiedzmy sobie, fizjologicznie mięsnym. Stres jest tam potraktowany nie jako coś, co przychodzi z zewnątrz i jest nam aplikowane. Stres jest produktem mózgu, podobnie jak gniew, podobnie jak strach, podobnie jak żal, podobnie jak yy, przywiązanie i podobnie jak nowotwór. Więc w jakimś sensie stres będzie traktowany jako coś, co zogniskowane jakby neurologicznie bardzo silnie z elektromagnetycznym, takim elektromagnetycznym generatorem nazywanym potocznie mięśniem sercowym, znaczy strukturą mięśni sercowych, zespołem mięśni sercowych, czyli, czyli sercem po prostu. Z tym oto polem i generatorem tego pola elektromagnetycznego jest silnie związane właśnie nasze skojarzenie przez naszą jednostkę centralną i w ogóle cały układ nerwowy zjawiska stresu, ponieważ ma to na pracę serca, na jego komfort i funkcjonowanie stres ma wpływ bezpośredni i można powiedzieć, że wydzielanie hormonalne, które ma wpływ na jego eskalację i obniżanie przez układ współczulny i przywspółczulny, zaczyna się praktycznie w obszarze właśnie sercowym. Stres jest generalnie, nie zdradzę tu żadnej wielkiej tajemnicy, powiązany z naszą umiejętnością poczucia czasu, naszą zdolnością organizacji, a więc ma również bardzo duży związek z takimi zjawiskami jak prokrastynacja, jak panika, jak hiperkontrola organizacyjna, jak nadmierna lub zdrowa dalekowzroczność, jak nadmierna lub zdrowa forma opieszałości, też jedno i drugie. Zdrowe jest mniej więcej to, co powoduje, że jest to wspierające dla nas i żyjemy tak, jak chcemy i w związku z tym również osiągamy rezultaty. Niezdrowa, krótko, po prostu nie osiągamy rezultatów i funkcjonujemy w poczuciu, że chcemy inaczej żyć niż żyjemy. Natomiast ten stan również sami produkujemy. W jaki sposób żyć tak, jak chcemy, w jaki sposób osiągać rezultaty i w jaki sposób odnaleźć swój rytm. Rytm jest tym zjawiskiem, które powoduje, że czas zostaje przez nas czytany w sposób komfortowy, a więc stres powstaje, ale ponieważ stres zawsze istnieje, jest on po prostu na zdrowym poziomie, a więc jest po prostu formą komfortu, jest formą życiowego podniecenia kierującego naszą uważność na rytm, kierującego naszą uważność na czas. Podobnie zresztą jak wszystkie inne stany emocjonalne. Webinar o stresie będzie, to ma zresztą bardzo duży związek z takimi zjawiskami życiowymi jak na przykład testy, egzaminy, progi życiowe, momenty, w których próbujemy, kiedy, kiedy mamy pewnego rodzaju poczucie, że na danym etapie należałoby już coś robić, załatwianie, w ogóle zjawisko słowa załatwiania, czyli ogarniania, powodowania, że rzeczywistość jest w zakresie naszej uważności, w takiej zakresie kontroli, w jakim możemy by było, i wyciągane są pożytki z faktu upływu czasu. Tak najskróciej można było powiedzieć o, na temat roli stresu, jaka, jaki, jaki odgrywa w naszym życiu. Zarówno w takich sprawach właśnie, jak wspomniałem, jak i takich na przykład jak wystąpienia publiczne, konwersacje, komunikacje, obszary interakcji społecznych, w których też mamy wrażenie, że próg i zetknięcie się z upływem czasu, który wiąże się z koniecznością wykonania pewnych działań komunikacyjnych i wyciągnięcia z tego określonych rezultatów dla jednej lub obu stron, jest również tym, w czym stres pomaga, albo eskaluje w sytuacji, w której mamy wrażenie, że ten rytm jest przez nas nieodnaleziony i wówczas mamy wrażenie, że ten stres przeszkadza. Stres jest zresztą pierwszym webinarem z cyklu webinarów, który mam zamiar odpalić, dotyczących właśnie kontaktu z emocjami, czy też stanami wewnętrznymi, czynnościami zwanymi emocjami i stanami wewnętrznymi, które mają wpływ na pewne określone trudności w naszym życiu i czasami nawet choroby, ale czasami nawet doprowadzające nas do zgonu, ale tak naprawdę o swojej podstawy i swojej intencji są naszymi wspomagaczami, są naszymi sojusznikami.
Myślę, że byłby to dobry moment, żeby powiedzieć tutaj krótką historię, która będzie związana z tym, jak, jak ja nawiążę, w jaki sposób nawiążę do pewnej, do pewnego, do pewnego symbolu. Wyobraźmy sobie, czy wyobraźmy sobie taką, taką sytuację, że widzimy małą małpkę podróżującą na, na wielkim słoniu. Między innymi każdy z nas, patrząc na to, nie będzie miał żadnych złudzeń, że nawet gdyby na miejscu tej małpki był człowiek, to nawet jeżeli ten człowiek bardzo potężnie tego słonia torturuje, to ma i tak realnie bardzo niewielkie szanse w obliczu mm, takiej sytuacji, kiedy ten słoń po prostu wpadnie w szał albo w panikę. Lub kiedy po prostu przegnie, kiedy, kiedy jego stan y, kontrolujących działań przerośnie tolerancję tego słonia. I nie mówiąc już o małpie, która <clears throat> jest już taką pierwszą zwierzęcą naiwną próbą podjęcia tej, tego ujeżdżania, tej kontroli. I wiedzą o tym wszyscy jeźdźcy, nie, nie tylko ci, którzy jeździli na słoniach <clears throat> w jakichkolwiek warunkach, że kontrola nad tak wielkim zwierzęciem jest czymś absolutnie fikcyjnym. Jest to jedynie sugestia, która jest przyjmowana przez, przez duże zwierzę i tak długo jest to możliwe, jak długo zwierzę wierzy w tę sugestię, ponieważ jest strukturą, która przede wszystkim odbiera nasze emocje i jeżeli tylko poczuje, że boimy się, to jest koniec naszego poczucia kontroli. Więc podróż małpy na tym słoniu. <clears throat> Małpa symbolizuje naszą świadomość, czyli pięć procent układu nerwowego, pięć procent tego, kim jesteśmy. Ta sławetna świadomość to po prostu małpa na słoniu. Natomiast cała potęga, cała sprawczość, niesamowita siła i moc naszej nieświadomości, a więc najstarszej ewolucyjnie części nas, tej, którą nadal jesteśmy, to właśnie ten słoń. Tego rodzaju metafora zaprzęgnięta w dosyć ciekawą historię, w której powiedzmy tutaj na razie nie ma to bardzo miejsca, ale na którą będzie bardzo dużo miejsca w webinarze, która będzie otwierać i zamykać klamrą, tak zwaną klamrą ciekawości, klamrą przytomności aplikowaną dla waszego ciała migdałowatego i hipokampa. Będzie historią właśnie dotyczącą podróży do pięciu krain, o których zresztą usłyszycie, jeżeli zechcecie pojawić się na webinarze albo później go wykupić. No więc znów w pewnym sensie te pięć krain Mogę Wam to powiedzieć całkowicie bez psucia zabawy. Symbolizuje pięć stanów uważanych przez nas za problematyczne, od których zresztą rozgałęzia się cała masa innych psychosomatycznych, <clears throat> chorobotwórczych albo e, niewspierających psychologicznie e, stanów później. E, I tychże pięć e, trudności, tychże pięć przeciwności w istocie są, jest pięcioma sojusznikami. W jaki sposób ta podróż tej małpki na tym słoniu się odbyła? Podejrzewam, że byłoby to ciekawe wiedzieć i jeżeli Was to interesuje, to wypatrujcie wydarzenia na Facebooku, informacji na Instagramie. Webinar na temat stresu odpalony zostanie we środę wieczorem. Dokładnie o której godzinie jeszcze uściślimy. Najprawdopodobniej zwyczajowo między dwudziestą pierwszą a dwudziestą trzecią. Tyle na dziś. Myślę, że zobaczymy się jeszcze nie jeden raz. I nie tylko w naszych niecodziennikach. I zachęcam do nabywania warsztatu okluzji. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak silnie wyzwalający jest kontakt z ruchem w miejscu, w którym rozpoczęła się wasza przygoda z tożsamością. Do zobaczenia.